Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym vlogu opowiem Wam o pewnej hejterce i co się z nią stało. Wielu z nas wyobraża sobie hejterów jako takich internetowych zbirów. Na pewno są brzydcy, smutni i dlatego hejtują. Ale tak nie jest. Hejterami są matki, żony, córki, babcie, mężowie, ojcowie, wolontariusze, nauczyciele, w każdym generalnie zawodzie, lekarze, wszędzie są hejterzy. I to jest przykre, każdy z nas zna jakiegoś hejtera. Internet daje takie poczucie e, właśnie wolności, że możemy sobie pozwolić na więcej, możemy powiedzieć to, co chcielibyśmy, żeby ktoś usłyszał. Niekoniecznie może od nas, ale po prostu chcemy komuś dopiec. I to robimy za pomocą internetu, myśląc, że jesteśmy schowani, bezpieczni i siedzimy sobie w domu, możemy być też anonimowi. Tak nie jest. Jak się domyślacie i jak wiele razy opowiadałam, mam spore doświadczenie z hejterami, również komunikowałam się z nimi za pomocą prawników. Tym razem obyło się bez. I szczerze mówiąc zdziwiłam się, że ta historia tak długo się ciągnęła, a zaczęła się w ogóle niewinnie. Stworzyłam TikToka, wiadomo, jakieś głupotki na TikToku. I odezwała się ona. Nie będę mówić, jak ma na imię, tutaj nie będę podawała jej personaliów, dostała za swoje i uwierzcie mi, nie chciałabym, żeby to się dłużej ciągnęło. Przy hejterach jestem dosyć ostrożna. Yy, oczywiście jestem zła, jestem rozgoryczona, jest mi przykro, ale też nie chcę, by konflikt eskalował i nie chcę, by dokonano linczu na tym hejterze. Bo ja wiem, czasami kogoś poniesie, ktoś może jest po prostu wredną małpą, ale to też jest człowiek i y, zmasowany lincz może doprowadzić nawet do tragedii, więc tego chcemy uniknąć. A tym bardziej w tym wypadku chciałabym uniknąć y, zmasowanego hejtu y, na autorkę komentarzy, ze względu na to, że autorka komentarzy ratuje na co dzień ludzkie życie. Jestem przekonana, że wielu z Was się teraz zdziwiło, że osoba wykonująca taki zawód może być hejterem. Tak, tak się stało. Ale na pocieszenie od razu Wam powiem, że podejrzewam, że są wielkie szanse, że hejterką już więcej nie będzie. Tak jak wspominałam, zaczęło się od TikToka i od komentarza tej kobiety, tej dziewczyny. To jest młoda dziewczyna. Mój kręgosłup ma do powiedzenia tutaj trochę. Życzę ogromu zdrowia i braku wypadku, bo ja dźwigać nie będę na sorze i tyle. Od tego zaczęła się dyskusja, w której również sama bohaterka dzisiejszego odcinka brała udział. I niestety bardzo dużo ludzi zostało poruszonych tymi komentarzami i postanowiło tak jak ja zadziałać. Ze względu na to, że nasza bohaterka nie kryła się na swoich profilach społecznościowych z tym, gdzie pracuje, czym się zajmuje, bardzo szybko zweryfikowałam jej konto na Facebooku. To nie było trudne i nie tylko ja zresztą. I widząc, gdzie pracuję, stwierdziłam, że skontaktuję się z danym szpitalem i dowiem się, czy takie są tam standardy, że osoby z nadwagą czy otyłością mają się czegoś obawiać, idąc um, na S O R, czy po prostu no, ulegając wypadkowi. Ten komentarz naprawdę zaczął się niewinnie, niewinnie i w życiu bym nie napisała do pracodawcy hejtera, gdyby nie podcierał sobie twarz właśnie oddziałem e, S O R. Oddziałem, gdzie ratują się ludzi. Swoją pracą i miejscem, w którym pracuję. Gdyby nie była podjęta ta dyskusja w ten sposób, nie odezwałabym się, nie szukałabym tej dziewczyny, nie odezwałabym się do pracodawcy. Nie zrobiłabym tego. Ogromnie szanuję wszystkich pracowników medycznych. Niezależnie są lekarzami, pielęgniarkami. Zawsze wypowiadam się o nich z ogromnym szacunkiem, podziwiam, że pracują w takim miejscu, że poświęcają się, poświęcają swoje życie, by pomagać innym. I w tych trudnych czasach nadal są i są dla nas tak. Po reakcjach na jej komentarz i historiach, które znowu ożyły, nie wiem, czy pamiętacie odcinek Dzień Dobry T V N, gdzie ja się po prostu rozklejałam i rozryczałam na kanapie i zrobiłam też odcinek na, tutaj na YouTubie z waszymi historiami, z przemocą słowną, którą doświadczałyście w szpitalach czy w innych ośrodkach opieki. I no dla mnie to jest ogromnie bolesny temat i jak widać po reakcjach wielu osób na TikToku, dla nich również. Nasza hejterka wdała się tam w dyskusję, dużo osób było poruszonych, nasza hejterka nie odpuszczała, między innymi napisała, że jestem ponad przepisy B H P, no i to był jej argument, chyba żebym się nie pojawiała na sorze. Odezwały się też inne osoby, które mm, doświadczyły, powiedzmy, krytyki od tej naszej bohaterki. No i do tego się sama bohaterka przyznała później. A gdzie? W internecie, tak jak wspominałam, nie jesteśmy anonimowi. E, bardzo łatwo nas zlokalizować. Większość z nas wyzbywa się prywatności w, w ramach pokazywania siebie na Instagramie, Facebooku i tak dalej, i tak dalej, tak jak nasza bohaterka. I ja również, i ja również, słuchajcie. E, ale nawet kiedy prowadzimy anonimowe konta i myślimy, że jesteśmy totalnie zabezpieczeni, to jeśli postronna osoba taka jak ja Was szybko nie znajdzie, to policja pięć minut. Już nie będę wspominać kolejny raz zresztą o hejterce, którą policja znalazła za granicą mimo anonimowych kont. E, jak widzicie, można. I Co zrobiła nasza bohaterka tego odcinka? Zaczęła się bronić. Nazywam się. Jestem ratownikiem medycznym pracującym w... Chciałabym, żeby ten mail dotyczył czegoś, co zrobiłam. Niestety kilka miesięcy temu padłam ofiarą wycieku informacji prywatnych, to jest haseł kont. Od kilku miesięcy nie korzystałam z aplikacji TikTok. Właśnie po tej stracie haseł, bo zwyczajnie nie byłam w stanie się do niego dostać. Osoba wypisująca te okropne oszczerstwa w pani kierunku jest mi doskonale znana i do tej pory ze strachu pozostawiałam sprawę w tyle. Jednocześnie też nigdy problem nie sięgnął tak daleko. Dzisiaj byłam na policji i chcę rozpocząć sprawę o zakaz zbliżania się. Przepraszam, że była Pani niestety jedną z wielu osób, które zaczepiał i szukał, aż w końcu znalazł. Panią, osobą nie pozostawiającą sprawy samopas. Dziękuję również, bo dzięki temu, że zobaczyłam skargę na swoją osobę, zmobilizowała mnie Pani do działania. O kurcze, konto skradzione, hejter dorwał się do TikToka, wiele osób poszkodowanych. E, kurde, coś mi to przypomina. Wyrażam swoje ubolewanie w związku z informacjami, które w dniu pojawiły się na portalu społecznościowym Facebook. Obraźliwe wiadomości oraz komentarze pojawiające się na profilach użytkowników Facebooka nie były mojego autorstwa. Nieżyczliwa mi osoba włamała się na moje prywatne konta internetowe. Sprawą bada komisariat policji w Bydgoszczy. Ubolewam, że moje nazwisko zostało połączone z tak nisko pobudkową aferą. Przepraszam osoby, które otrzymały obraźliwe, wulgarne wiadomości z mojego konta lub na koncie, które pojawiły się obraźliwe komentarze. Ze szczególnym uwzględnieniem pani Ewy Zakrzewskiej, która na swoim oficjalnym profilu umieściła wiadomość otrzymaną z mojego konta. Wierzę, że odpowiednie ku temu służby pomogą mi oczyścić moje dobre imię. Na ten moment bardzo serdecznie wszystkich przepraszam za zaistniałą sytuację. Wiecie, kto mnie i wszystkich tych obrażonych przepraszał? Dziennikarz jednej z największych stacji w Polsce. A co do mnie napisał? No powiem Wam, że same miłe rzeczy. Zacznę od tego, że byłam w mojej podróży poślubnej. E, to był moment e, tydzień przed finałem Supermodelki Plus Size. No i to był moment, kiedy już była publikacja odcinka, w którym odpadła jedna z przepięknych modelek i którą, no tak jakby, no ja powiedziałam, że odchodzi, więc ja byłam winna. Więc dostałam wiadomość. Ty gruba cipo zazdrosna. Dawno chuja w dupsku nie miałaś. Przez ciebie Wiktoria odpadła, bo żal ściskał twoją tłustą dupę. Zdychaj, kurwo. Jebał cię pies. Wiecie, akurat byłam w podróży poślubnej w Azji i miałam to gdzieś, naprawdę, te wyzwiska, ponieważ wyjechałam w najtrudniejszym dla mnie czasie, w momencie, kiedy supermodelka wystartowała w telewizji i jak wiecie, jak się zresztą chyba domyślacie, Spotkało mnie trochę krytyki, ponieważ Polska ledwo wytrzymała ten program. Więc ja uciekłam w cholerę daleko, nie myśleć o tym wszystkim. Ale i tak, jak widać, dopadł mnie. Słuchajcie, to nie jest tak, że żyjemy w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, gdzie mm, <laughs> jakieś nadprzyrodzone istoty włamują się na te konkretne konta, by mnie akurat hejtować. Akurat by mnie zaatakować w internecie. Mm-mm. I w tym momencie wiele osób może pomyśleć, że jestem jakąś paranoiczką i wszędzie widzę jakieś spiski. Nawet moi bliscy, kiedy opowiadałam mi o tej sytuacji, powiedzieli, no Ewa, może naprawdę, no słuchaj, no dziewczyna ratuje życie, jak ktoś jej ukradł konto, rozumiesz? A wiecie, co jest straszne i przykre? Że to nie były jedyne doświadczenia, które miałam po drodze z hejterami. I za każdym razem kończyło się dokładnie w ten sam sposób, ten sam schemat. I to jest przykre, ale ja straciłam wiarę w ludzi, yy, znaczy wiarę w hejterów, ludzi nie, wiarę w hejterów i wszystko zawsze dzielę przez dziesięć. Wiecie, kiedy otrzymałam tego maila od naszej bohaterki, wiedziałam, że to jest ściema, ale stwierdziłam, że sprawa jest zamknięta. Wiedziałam, że tak mocno się przestraszyła, ze względu na to, że no, dostała reprymendę od szefostwa, tak mocno była przerażona, że zdecydowała się do mnie napisać. Nawet swój adres podała, który tak już dawno znałam z internetu. I wiedziałam, że sobie po prostu taki załatwia dupochron tak zwany. Wiedziałam, ale stwierdziłam, dobra, koniec tematu, przeprosiła, wiem, że nie zrobi tego drugi raz, bo już drugi raz tak nie będzie mogła się wytłumaczyć. No właśnie, dlaczego ta sprawa nie zakończyła się właśnie w tym miejscu, kiedy postanowiłam odpuścić mimo wszystko, że wiedziałam, że to jest bullshit. Ze względu na to, że jej mm, komentarze i tą całą akcję widziało ponad sto tysięcy osób na TikToku, yy, ta sytuacja też u jej znajomych miała pewien jakiś rozgłos. No i postanowiła ym, zrobić jakiś tam post u siebie, że właśnie zostało skradzione konto i tak dalej. I wpadła na genialny pomysł w takiej kameralnej grupie poruszyć ten temat i zrobić siebie ofiarę, bo tam też byli jej znajomi. No i na nieszczęście zostałam oznaczona i zaproszona do tej grupy. Generalnie to był genialny pomysł, żeby oczyścić swoje imię wśród znajomych i zrobić z siebie ofiarę. I to było super. Tylko no niepotrzebnie tam się wywiązała dyskusja. I ja chciałam ją nawet zakończyć. E, I zaproponowałam rozwiązanie, że usunę te wszystkie TikToki, nie będziemy mówić nazwisk, skończymy tą sytuację, ale po prostu przeproś. To też tak można zrobić. Po prostu powiedzieć, dobra, poniosło mnie, dałam ciała, przepraszam. I zakończylibyśmy tą sprawę. Ze względu na to, że już byłam mocno podirytowana tą dyskusją między innymi na tej grupie, chciałam zakończyć temat teraz i już, więc stwierdziłam, zrobię to najprościej. Zdemaskuję kłamcę.
Poprosiłam o sygnaturę sprawy, która rzekomo była na początku tygodnia zgłoszona na policję. Wiedziałam, że tej sygnatury nie ma, więc zupełnie mnie nie zdziwiło, kiedy otrzymałam publicznie komentarz, że e, oczywiście da mi tą sygnaturę sprawy bez problemu, jak wróci z uczelni. I powiem Wam, że przeszył mnie taki dreszczyk żenua, bo wiedziałam dokładnie, że ona w międzyczasie poleci na pierwszą lepszą komendę policji, żeby coś tam zgłosić, żeby mieć tą sygnaturę. Ale tam są daty. Więc wkopała się mocniej. Ona poszła gdzieś na tą policję, tam chyba nie przyjęli, czy coś tam, nie pokazała całości, dała tą sygnaturę, dała tą datę, która oczywiście była... A, tak, domyślacie się. Dzisiejsza. Od razu Wam powiem, żebyście nie bagatelizowali nigdy kwestii skradzionych kont, włamów do Was, bo to jest bardzo poważna kwestia, poważne przestępstwo i uwaga, ścigane również w Polsce, bardzo dobrze weryfikowane. To są tak naprawdę banalne sprawy, zwłaszcza jeśli chodzi o social media, bardzo łatwo sprawdzić kto, kiedy, gdzie logował się na konto. I to jest do sprawdzenia naprawdę bardzo prosto przez specjalistów. I uwaga, jeśli taka rzecz nie miała miejsca i Wy pójdziecie na policję złożyć zawiadomienie, grozi Wam do dwóch lat pozbawienia wolności. Bardzo łatwo i bardzo szybko y, policja zweryfikuje, że żadnego włamu nie było. I macie przerąbane po całości, macie nasyfione w papierach, możecie mieć sprawę, możecie zostać ukarani. Po co? Mimo wszystkich dowodów, mimo mojej pewności, że to wszystko jest wielka ściema, postanowiłam ostatni raz dać szansę, by dziewczyna przeprosiła i mieliśmy zamknąć sprawę. Poszło wszystko za daleko. Za daleko o policję. W tym momencie zaczęła szkodzić nie tylko mi, ale również sobie. I trzeba było to po prostu przerwać. Na szczęście w ostatnim momencie, żeby zatrzymać to koło żenady, pani postanowiła przyznać się do winy. Dobrze, nie będę się wykłócać. Oficjalnie składam przy wszystkich świadkach tutejszych, że ja jestem autorem niniejszych wiadomości. Nigdy więcej nie złożę podobnych komentarzy pod czyimś kontem. Bardzo żałuję obecnej sytuacji. Zaszło to zdecydowanie za daleko. Przepraszam panią Ewę jako przedstawiciel zawodu medycznego, na który nie zasługuję, oraz jako osoba prywatna. Bardzo proszę o wydalenie z grupy za stworzenie takiego zamieszania. Panią Ewę proszę o kontakt. Jakie kroki mam jeszcze poczynić? Ja wiem, że zostałaś przyparta do muru i te przeprosiny, no trochę brzmią passive-aggressive, ale zostały przyjęte, bo wiem, że nie będziesz w stanie kolejny raz wprowadzić się w taką sytuację. Nie pójdziesz na policję, nie powiesz, że ktoś ci ukradł konto, bo ewidentnie to już nikt nie będzie się nad tym zastanawiał. Nie będzie się nikt zastanawiał, czy to jest kłamstwo, czy nie. Nie zrobisz tego, ze względu na to, że kiedy ktoś powiadomi twojego pracodawcę, pracodawca też będzie miał już tego dosyć. Jeśli sprawy robią się zbyt poważne, a ty zasłaniasz się kradzieżą konta, do którego masz dostęp i nagle wszystko usuwasz i jeszcze dodatkowo nazywasz się na swoim oficjalnym profilu na Facebooku internetowym trollem, nie licz, że ktoś ci uwierzy. Nie licz na to. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pamiętajcie, bądźcie bezpieczni w sieci, dwuskładnikowe uwierzytelnianie i walczymy z hejtem, walczymy z kradzieżami kont.
Miejmy nadzieję, że to jest ostatni odcinek serii, ale umówmy się, chyba tak nie będzie.